Eee, mamy, mamy mały problem.
Jak ja tędy przejdę. Jaki mamy problem?
Obrócił mi się wózek.
Nie.
Tak.
A nie możesz po prostu zrobić tak?
Mandami. What up? Jak?
Tu X jest. O.
A.
O kuźwa.
Wspaniale.
No to zajebiście. Zostawcie mnie, no ja chcę, ja chcę sobie tylko drewno spokojnie zebrać, no. A ten ma jeszcze pochodnie ma na plecach, powalony.
Porąbać.
O, o.
No.
Nie, proszę. Nie!
Co?
Utopiłem!
Co utopiłeś?
Sanie!
Nie! <laughs> Jak mogłeś?
O! No kuźwa, bierz to!
Jak mogłeś to zrobić?
Nie, no nie mogę. Muszę, no, no bo tu dziadu przyszedł z ekipą. Hej, cześć, witajcie! Z tej strony LOKI i Oluś. Witamy was w kolejnym odcinku z The Foresta.
O Boż.
Witam cię, Oluś, w kolejnym pięknym dniu.
Coś ty od...
A tutaj widzicie efekt mojej pracy, <laughs>
Czekaj.
w który włożyłem.
Jak się nurkowało w tej grze?
Moja praca włożona w wybudowanie tamtych fundamentów, które widzieliście w poprzednim odcinku. Utopiłem sanki.
Tak.
Nawet z nich nie zdążyłem, nawet ich nie zdążyłem skorzystać z nich.
Potwierdzam.
Po prostu przyszedłem tutaj i je wy, y, utopiłem, ponieważ o, tamten!
Jestem świadkiem.
Jest tam winowajca! Patrz, jak biegnie skurczyby, skurczybyk walony. Winowajca, który do tego doprowadził. U, wystaw dupę.
O, idzie. Biegnie.
Nie bij. Ała, no!
Uwaga, bo...
Mm.
Bo...
Eee. No i miałem pancerz kiedyś. Ja, kiedyś miałem pancerz.
O Boż, trzech. Dobra, wydupcamy stąd. Mam dość.
I zgubiłem dzidę znowu. Dobra, idziemy stąd, bo oni mnie denerwują. Zostawcie łapkę w górę. E, oczywiście widzowie e, dla tej... E, jak ja ją nazwałem? Nie pamiętam.
Izabeli.
<laughs> Jo, dla Izabeli. Zostawcie łapkę w górę dla Izabeli, a dla tych frajerów, którzy właśnie mi teabagują, <laughs> nie wytrzymam.
Ta zniewaga krwi wymaga.
No dziady mi aktualnie właśnie teabagują, no.
Boż.
No właśnie, właśnie to robią. Oni teabagują na moich oczach.
Upokorzyli cię. Upokorzyli cię.
Niesynchronicznie. I tam kolejny biegnie. A w dupę mnie pocałujcie, widzowie. Dzisiaj idziemy... Gdzie idziemy?
Po inną, lepszą siekierkę?
Przydałoby się, tylko czy ja pamiętam, gdzie to jest. <laughs> Więc możemy tym się zająć, skoro już Oluś tak tutaj zarzucił. Więc no, ja szukałem przez Pół dnia patyków, znalazłem parę, Oluś mi pomógł wybudować sanie, a potem je zatopiłem. Taka była moja praca w to tutaj wybudowane, co tutaj jesteście. Oluś większość wybudował, potem będziemy budować więcej, na razie fundamenty wystarczą. <laughs> A i tutaj jeszcze powstało takie coś, które też powstawało pół wieku, ale mamy światło <laughs> z czaszką, co nie?
Tak.
I to chyba tyle, co się pozmieniało, więc dobrze, widzowie. Hatfu na kanibali, bo tylko przeszkadzają w pracy. A może ja po prostu jestem niezdatny do pracy. Ta, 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 tak to może jest. Ja mogę dobre tutaj szkice stawiać, ale wybudować chuja mogę.
O, chyba słyszę, że zaraz będę musiał iść na łobiot.
Oluś za chwilę będzie musiał iść na łobiot, to jeszcze lepiej. To przynajmniej byśmy weszli do jaskini, żeby być safe. Zobaczymy, bo ja nie pamiętam, widzowie. Tutaj tak sobie poodkrywałem jeszcze mapę. <clears throat> Co nie? I, i to tyle. Tutaj jest wielka dziura.
Wow.
Tutaj mamy rzeczkę, z której też możemy się napić, to ja sobie bidon napełnię.
Masz bidon?
No. A ty nie wykraftowałeś sobie?
Ja mam...
No niestety, jestem niepocieszony tym, jak tutaj e, nasi przyjaciele się zachowują. Myślałem, że to będą wakacje, że na wakacjach jakby ludzie będą milsi.
No. Myśleliśmy, że lokalsi będą bardziej przyjaźni, a tu się okazuje, że niestety nie.
Ale niestety nie. Ludzie to chuje, tyle można, tyle mam do powiedzenia.
Tak. Zgadzam się. Głodny jestem.
Musimy... O, super, jeszcze burza za chwilę będzie, pierdykło piorunami, za, no, jeszcze urwanie chmury jest, no zajebiste wakacje, Oluś, zajebiste.
Bo... No, super.
Już mi się przestało tego podobać.
Podobać.
<laughs> Już mi się nie podoba. Halo. Prawo. Halo.
A, dobra.
Hello. No, w międzyczasie, kiedy was nie było, kanibale się wzmocnili, zaczęli używać jakichś takich pancerzy, jeden to nawet miał pochodnie na mordzie, znaczy na mordzie, na plecach, yy, co nie nosił i tak się bawił, szpanował frajer, skakał mi przed ryjem w momencie, w którym ja topiłem sanki. Czy jesteśmy tu, gdzie myślę, na polance, na której też się kiedyś budowałem? Bo jak jesteśmy na polance, na której się kiedyś budowałem, to jesteśmy na dobrej drodze, żeby znaleźć yy, modernistycznego aksa, ale nie, ale mamy wodospad.
To też dobrze.
Mamy wodospad z walizkami, więc widzowie możemy tutaj sobie wyłowić jedną. Wyłowiłem ją? Nie, zatopiłem ją jeszcze głębiej. Dobra, to wywalone w nią. Tutaj mamy na powierzchni, tutaj mamy nawet jakieś ubranko, więc sobie możemy unboxing zrobić. Mam jakiś sweterek.
Pokaż.
Mam jakiś biały sweterek, cholera.
Shrexy. Shrexy normalnie.
Zajebiście. O kur.
A mój? Jaki nowy? Kicik. Jak oceniasz?
Prawda, styl dzisiejszy o alkohol.
O właśnie, dostałem zaproszenie na obiad.
No.
Dobra, chwileczkę.
No nie, bo cię tu zeżro, no. No i Oluś, kurde, się zmutował, no. Ale dalej niszczy. Wszystko jest okej, Oluś? Tak? Wszystko jest okej?
Co ci się stało z tą syrą? Ja ci ją zabrałem? O, zabrałem ci syrę, Oluś. Oluś, zabrałem ci dziewczynę, weź ją z powrotem. <laughs> Zabierz ją, nie chcę jej.
Halo, dzień dobry, czy mnie słychać?
Idziemy.
Dobrze, mamy jeszcze chwilę czasu.
O, dobrze, znaleźliśmy to, co chciałem znaleźć.
O, wspaniale.
Jeziorko.
Wspaniale.
Bo tutaj już jest jaskinia, do której sobie pójdziemy.
Cieszę się bardzo.
Tutaj przy okazji mamy wioskę tych frajerów, co mnie ostatnio denerwowali, więc y, możemy im porzucać kamieniami po oknach. Możemy się zemścić, albo im po prostu poniszczyć ławki, żeby nie mieli gdzie siedzieć.
Jasne.
O, przyszła ob- obstawa.
A biegną.
Obstawa przyszła, Oluś.
No to...
Y, tutaj jest rzecz do wysadzenia, której na razie nie wysadzimy. Tutaj jest ta jaskinia. Chodź, Oluś.
A, dobrze, chodźmy.
<clears throat> Chodź, zapraszam. Na szczęście oni są za głupi, żeby móc się przeciskać przez szczeliny, więc dobrze.
Majdaski. To dobrze.
Wchodzimy, widzowie, do jaskini. Dokładnie tak.
Czekaj, odpalę pochodnie.
Nie, to na razie sobie idź po prostu jeść, a tutaj zrobimy cięcie po prostu.
A, dobrze. To ja idę jeść.
Tutaj sobie na ciebie poczekam, Oluś, więc wracamy za chwilę, widzowie.
To ja idę jeść. Tak, wracamy po krótkiej, dla was na pewno krótkiej przerwie.
Przerwa na reklamy.
Tak.
Gdybym miał sponsora, on by się tutaj pojawił, ale że nie mam, to no. Nie wiem jak wy, ale ja już tak już czekam z piętnaście minut, nie?
Oj, oj, oj. Ale tak przynajmniej wpieprzam te frytki. O, ognisko zgasło. To se zapalę. Proste, że tak. Ech.
Miłego czekania. Nie! <laughs> Tu umieram z głodu, Oluś, Boże! Nie, no nie wytrzymam z tym człowiekiem, nie? Syn marnotrawny, Oluś, wisisz mi dwa obiady.
Jak to?
Bo musiałem żreć <laughs> przez ciebie dwa razy.
A! Ja też muszę żreć.
Moje pierwsze jest.
Widzę.
Daj mi to.
Znaczy się na, napić i...
Kuźwa, zżarłem jakieś gówno. Czemu zżarłem gówno?
No.
Jeszcze, jeszcze głodny jestem, daj mi jeść.
Nie! Ja już mam... Wiesz jak ja mam mało teraz, jak tu jestem?
Też, też mam, też mam teraz mało, a ja jeszcze jadłem dwa razy. Masz jakiś lepszy metabolizm.
Do kajtka.
O, do kogo?
Moje. Dobra, zamykam drzwi, żeby nie było żadnego konfuzjon.
Gotu- gotuje się coś jeszcze? Nic się nie gotuje. Daj mi jeść, Oluś, bo zdycham.
No a ty już wszystko zjadłeś?
Tak. <laughs> Daj mi jeść, bo mi wisisz jedzenie.
No bo...
Daj jedzenie!
Nie, moje!
Aha! Oj, Oluś, tyle żeś nam zasobów tu skurczył przez to twoje... <laughs> przez ten twój obiad, że...
No! <clears throat>
Kontynuujemy, widzowie, zatem tutaj e, nasze poczynania.
Naszą przygodę.
O, patyki! Generalnie, tam gdzie jest siekiera, to tam jest też chyba sporo... O nie, ja słyszę jakiegoś motherfuckera, tylko nie motherfuckerzy.
A my mamy mołotowy, pamiętasz? Zrobiliśmy sobie.
No ta, ale jak tu będzie jakiś jeden wypierdek się, mano! E,
No. Boż.
dostał.
Aha.
No jeden, jeden rzut włócznią i typa nie ma. A właśnie, ja miałem sobie ten. To czekaj, chodź go damy na ognicho. A można jeszcze kości tutaj e, zrobić. A ja w międzyczasie, widzowie...
Jak głodny jesteś bardzo.
Raz, dwa, trzy. Okej, i co jeszcze do włóczni? Super, potrzeba. Dwie szmaty. No to proszę cię bardzo. <clears throat> Mamy tego, teraz ulepszoną włócznię, którą w pewnym momencie w końcu znowu wrzucę do wody i stracę na zawsze. Dobrze. Trzeba będzie jedzenie znaleźć. <laughs> Polować.
No.
O, i w tych są szmaty, o. W tych walizkach.
O!
Tylko kiedyś ich było więcej, coś mi się tak ten wydaje. Nie wiem, dobra, i teraz... Ty, jeszcze jeden tu jest.
To jest. Yy! Szybki!
Witam.
Kurwesyn.
Ale pada na jednego strzała, frajer. No to jeszcze raz. Czekaj. <clears throat> Pyk, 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 pyk. Pyk, pyk, pyk. Wytworzę sobie yy, widzowie pancerz. Przy okazji, skoro mam taką okazję. Bo tutaj jeszcze z niejednym frajerem będziemy musieli sobie ten, więc założę. I mam teraz, Oluś, pancerz, jak ci się podobam. Je, jed, jeden mam tylko pancerz, ale
Nie widzę, żeby coś się zmieniło. Czekaj, napiję się brudnej wody.
trzeba będzie się za chwilę napić, ale to za chwilę.
Też masz brudną.
Dobrze. No oczywiście, brudna najlepsza. Tutaj już, już nie ma chyba kanibali. Pieniądze tutaj, ile pieniędzy tutaj jest.
O. Nie tędy.
Tutaj są kolejne te szmatki. Szmatki twojej matki! Szmatki są potrzebne tak jak matki.
Mm?
Bezcenne są i są bardzo potrzebne.
Tak.
Tak? No co byście, by, byście widzowie zrobili bez swojej mamusi? Hmm?
O, tu jest jakieś przejście na dół.
Jajo, nic byście sobie nawet jajecznicy nie ugotowali.
Tu jest jakieś przejście na dół. Schodzimy na dół.
I tędy właśnie idziemy, Oluś. Ja pierwszy.
A.
Dało się jakoś spuszczać szybko na linię, tylko nie mam bladego pojęcia jak.
Ja nie chcę się spuszczać szybko na linię.
Wolisz powoli, rozumiem.
<laughs> No to sobie poczekamy. Nie rób tego, Oluś! Jezus Maria, ty, ja nie chcę w twój, yy, w twoją tutaj, prawda, komorę rozkoszy wchodzić, co?
Co proszę?
<laughs> No bo żeś mi się, żeś mi się spuścił, znaczy <laughs>
Co proszę? Co?
na y, głowę linną, ale widzieliście co, widzieliście co Oluś zrobił.
Jasne. Mhm.
O, jesteśmy na miejscu, witam. Możemy też sobie coś założyć, nawet nie wiem co założyłem. Tu jest parę rzeczy i jest na przykład dynamit!
Czekaj, bo ja jeszcze się spuszczam. Czekaj, bo ja się jeszcze nie spuściłem do końca.
<laughs> Nie.
O, dobra, już jestem. Dzień dobry. Co my tu mamy?
Dzień dobry.
A co my tu mamy?
Alkohol mamy, na przykład.
O, ho, ho.
O, mamy farbę. Możesz się, Oluś, ubrudzić farbą i wtedy y, oni będą nas kochać, kanibale. I jakąś kartkę.
Wspaniale. Znalazłem nowy outfit.
Ja też. No, tu możesz sobie, Oluś, wziąć dynamit i z takim tutaj dynamitem możesz, patrz, y, możesz sobie zrobić tak, możesz zrobić tak, możesz to, <laughs> możesz y, jak w Sylwestra zrobić i ciulnąć tym.
No. No.
Yeah!
A, aha.
I wszystko rozpieprzyć.
Wspaniale. Co to jest? Pędzel.
Dobrze, a generalnie siekiera jest tutaj.
Stu, czy to ty? To chyba Stu, pędzel.
<laughs> Nie.
Przepraszam. Przepraszam. Przepraszam.
Co, czujesz się bezkarnie, że Stewarta nie ma na YouTubie, to myślisz, że ten?
Przepraszam. To, to nie, to ten. Niech się nie gniewa ani ten.
No, tutaj mamy siekierę.
Albo nie, jak się zagniewa, to chociaż niech wróci.
Proszę bardzo.
O, mamy, no, siekierkę mamy.
O. I niech cię zwyzywa. Zrobi o tym film, piosenkę, cokolwiek. O, strzały tu nawet są. Ty my nawet nie zdążyliśmy, nie zdążyliśmy nawet...
No, byleby wrócił.
O, leki. Dla mnie to najlepiej na świecie. E, nie zdążyliśmy nawet łuku, z, z łuku skorzystać, ty. O, liny, więc cudownie. Dobrze, i tu jest generalnie, widzowie, sporo rzeczy, więc jakby nie będziemy się zapuszczać. O, pędzel. Znaczy, no.
No właśnie.
No wiem, wiem, o co ci chodzi, Oluś. Już, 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 <laughs> już nie, nie musisz nic mówić, Oluś. Nie musisz nic mówić.
Dobrze.
No to możemy stąd wychodzić, no. <laughs> Mamy, widzowie, siekierę.
No.
Dalej się zapuszczać za bardzo nie będziemy.
Bo po co?
Bo po co? Jak mamy to, po co przyszliśmy. Tutaj chyba jest gdzieś boss jeszcze. <laughs>
A, no to my nie chcemy raczej do bossa.
Na razie nie chcemy, tak, prawda. Na razie do bossa nie chcemy. Dopóki nam normalnie nie przychodzą pod chatę, to yy, nie ma po co drażnić się
No.
z, z nimi, prawda?
Dokładnie.
Więc yy, w kompletnej ciemności idziemy na górę.
Dokładnie.
I can't see shit.
Wychodzimy. <laughs> O!
To.
Szmaty się tu znowu pojawiły.
O, wspaniale.
I nie mówię tu o twojej matce.
Fuck you?
I dumny jesteś z siebie? <laughs>
Tak.
O, już znowu jest dzień, bo jak ten, jak czekałem na Olusia, to się zrobiła, to się zrobiła noc.
Gdzie ty nie zostawiaj mnie w ogóle, nie waż się.
No chodź.
Gdzie ty polazłeś, ciulu?
Nie no, Oluś.
No, kur... zostawiłeś mnie, wuju, i teraz w ogóle nie wiem, gdzie mam iść.
Oluś, użyj mocy oczu i zobacz mój nick. I zobacz światło w oddali.
Dobra, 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 już nie trój. Siema.
A co by się stało, Oluś, gdybyś założył swój kanał na YouTubie?
To by było magicznie.
Magicznie. Czyli spoilerujesz tutaj widzom, że, że coś jest na rzeczy.
Magicznie. Nie potwierdzam i nie zaprzeczam, o tak powiem.
Aha, no dobrze. Tutaj generalnie, <laughs> tak zmieniając temat, możemy użyć sobie tylko tutaj tego dynamite'u, bo tutaj mówi, mówiłem, że możemy zrobić tak. Tylko trzeba to najpierw podpalić.
Możemy wsadzić do gówna. A to nie jest gówno.
No czekaj.
Myślałem, że to gówno.
No nie, no tutaj akurat o dziwo kanibale nie nasrały, ale możemy im zrobić dziurę w dole. Albo sobie nawet wezmę to. I tutaj w tej dziurze y, mamy amunicję i część pistoletu gałkowego,
O, ho, ho.
który będziemy mogli sobie wytworzyć. Zobaczymy, czy będzie mi się chciało tego szukać, ale zobaczymy. To, tą y, jaskinię z siekierą możemy sobie zaznaczyć, bo tam jest naprawdę sporo lutu i będziemy mogli sobie tutaj przychodzić jak coś po jakieś pierdoły. Bo tam jest dosłownie, widzowie, wszystko. Dynamit, leki i tak dalej. <clears throat> Alkohol i w ogóle. Więc to nam się przyda. Więc moglibyśmy sobie, widzowie, to zaznaczyć. Yy, tylko jeśli znajdę, o. I postawić tutaj. Jaki chcesz, Oluś, kolorek? Mm.
Jakikolwiek.
No dobrze, to będzie zielony. <laughs> I zielony. A tu kłody leżą. Ty ściąłeś drewno?
No.
Ty, bo głodny się zrobiłem. Zrobisz, Oluś, obiad?
Właśnie, właśnie upolowałem ptaka.
O, to możesz przygrzać. O, lizard.
Alkohol? Alkohol.
Kurde, no nie zdążyłem, no.
Mm.
Można też przetestować to, o ile nie spieprzył gdzieś, o, biegnie. A nie, to królik, ty. Ale jesteśmy czerwoni. Jesteśmy z drużyny czerwonych teraz, więc oni może będą nas kochać, bo czerwony to kolor miłości. O, ryba! Oddawaj rybę! Kuźwa. No nie udało się.
Udało się.
No Oluś! <laughs>
Udało się.
Kuź... Mi się nie udało. No kurde.
Raw fish. Czy mogę cię walnąć na przykład <laughs> zdechłą rybą?
O, mam. Posmyram cię rączką po tym.
Nie.
<laughs> Po brodzie, dobrze.
Ci zechcę.
Nie, bo już się opierdzielamy, nie mamy co w sumie robić, widzowie. Ale stąd możemy iść po drugą rzecz. Pokutane, widzowie.
Jaką?
Ty, bo oni to... Garnek tu mieli, skubani. Ech, widzowie, teraz pytanie. Czy ja dotrę do jaskini, w której jest katana? To katanę byśmy już zebrali w kolejnym odcinku.
No to może najpierw wrócimy do bazy.
Ale to ja potem... No dobra, nieważne, idziemy do domu.
Bo ja nie pamiętam, gdzie trzeba patrzeć, żeby był ten... Tam, że tam, gdzie chcesz, żeby to było, to tam, żebyś trafił.
Nad twoim palcem.
Nad moim palcem. Tak.
No. Jest czubek twojego palca i nad nim jest celownik. Tak jakby. Chociaż mam wrażenie, że czasami jest w kompletnie drugiej części, no po drugiej części ekranu. Może dlatego, że mój bohater po prostu ma zeza rozbieżnego i po prostu raz tam jest celownik, a raz tam.
Ja nie wiem.
No i co? Stoi tam jeden wózek, stoi drugi wózek, <laughs> który tylko jeden jest pod wodą przez takiego jednego typa, co się LOKI zwie.
No.
No wyłaź stąd! Wiecie, ile na to widzowie patyków poszło?
dwadzieścia jeden.
No. Więcej ile wy w życiu patyków w ogóle znajdziecie.
Zajęło.
Powoli się ściemnia. Jest i Bambi. Hello, Bambi!
Hello!
Łap! Bambi złapał. Aportował.
Wow. Super. A, oszukałeś mnie.
Byśmy mogli tutaj jeszcze jakieś... Co?
A który to niby ma być palec?
No ten wskazujący. To się chyba tak robiło. Custom walls. O, dokładnie. <clears throat> O, są wallsy.
Kur...
<laughs> Krr!
Wywaliłem!
Krr!
Wywaliłem dobrą dzidę.
O, drzwi będą. <laughs> Oluś, bo jedzenie się zrobiło.
Nie!
Oluś, szybko bierz, bo się spali.
Nie! Nie! Bombi, ty skur... Nie, no to jest już po prostu sprawa osobista.
A. To jest, to jest po prostu Olusia yy, odwieczny widzowie Nemezis.
Tak.
Najzwyczajniej w świecie. Bambi.
Chodź tu.
Najgorszy z najgorszych.
Chodź tu.
No i czemu to... Aha, bo to trzeba najpierw wybudować chyba.
Najgorszy z najgorszych po prostu.
No dobra, widzowie, no. <clears throat>
Albo... Czekaj. Zrobimy to inaczej.
A zrobimy to inaczej.
Chuj.
Ja mu zaraz pokażę. Jupagadzi. Bambi. Widzicie? Gdyby Oluś, gdyby Olusiu była kreskówka, to tego. To by był, jak był wilk i zając, to będzie Oluś i Bambi. Wiecie, jakim to hitem by się stało?
Ty byś o to zadbał.
Drugie światło nam zrobiłem. Takie promo bym ci na TikToku, na Instagramie zrobił, że to po prostu hit.
Czemu ty nie masz TikToka? Mógłbyś się wybić. Jakby tak.
Bo nie jestem upośledzony na tyle. Wystarczy, że mam kanał na YouTubie, to, to już w zupełności wystarczy.
Dobra, walić. Walić.
Ten już pogonił na drugą stronę mapy za tym jeleniem. Jezus, Oluś, wróć do domu, proszę.
No ale ku... dobra, dobra dzida była.
Najlepsza.
I co?
Ale masz jeszcze Baśkę, czy jak ty tam ją nazwałeś? O, Bambi. <laughs>
Nawet, nawet weź po prostu już.
O. Oluś, twój Nemezis tu przyszedł.
Czekaj, mam dobry punkt.
Trafiłem.
No. Miałem dobry punkt.
<laughs> Oluś, idź zjedz, nie gwiazdosz. Tylko wiesz.
Mi, mi się chce pić, nie jeść.
No to się napij z kanistra i... <laughs> Tak? Zajebiście.
Chodź. Tak.
Zajebiście. <laughs> Ej, nie no, mi przy, tak przykro jest z powodu tych sań, że ja pierdół. Dobra, ale tutaj widzowie kończymy nasz odcineczek. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Yy, mamy naszego mo- modernistycznego aksa. Ja tu już zrobiłem zagrodę dla Olusia, trzeba ją tylko wybudować. My zaczniemy to robić i pewnie yy, skończymy w kolejnym odcinku.
Co proszę?
A na razie bardzo wam dziękuję za oglądanie tego odcinka. Ja sobie popijam kolkę, Oluś też chyba się z wami żegna.
Do widzenia.
No, pa, pa widzowie. Komentujcie, subujcie, oceniajcie. Do usłyszenia, trzymajcie się. Cześć. Ty, bo ja bym coś zjadł w sumie.
Żegnam się z wami.